Karta na dziś, proszę Państwa, to Król Buław. Mamy piąty dzień września, a dzień piątek. 5-5, tak? No więc co mogę powiedzieć? Przede wszystkim to jest dzień na zamykanie dużych spraw bytowych, finansowych. To jest bardzo dobry dzień na decyzje o przyszłościowych układach zawodowych. Bardzo dobry dzień na podejmowanie decyzji o finansowych rozwiązaniach, które mają być na przyszłość. Na przykład nowy samochód, nowa maszyna produkcyjna, nowy parkiet w domu. Bardzo dobry dzień na tego typu działania. Natomiast proszę pamiętać, że jest to również karta, która ostrzega przed zbytnią buńczucznością w sposobie bycia. Proszę ostrożnie stawiać kroki, bo może się przydarzyć jakieś małe nieszczęście. A my się polecamy. dobrawróżba.pl.